Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zmienić motyw na Xiaomi Redmi Note 13. Zapraszam do oglądania. A więc tak, musimy sobie przytrzymać naszą tapetę. Jak widzicie, mamy tutaj to całe menu zmiany tapety, tak? Przechodzimy sobie tutaj w ten nasz obrazek jakby. A następnie przechodzimy do motywów. Jak widzicie, są motywy, które są płatne, ale spokojnie, są też bezpłatne motywy. Ja sobie wybiorę taki piłkarski, tak. Pobiorę go sobie i zastosuję. No i nie będę chyba zmieniał, albo zmienię wszystko. No i zobaczcie, mamy już tutaj nasz piłkarski motyw. No i to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!